Właściwie nie szłam z żadnym nastawieniem, natomiast rzeczywiście spodziewałam się, że wiele więcej będzie takich spraw do mnie zgłaszanych formalnych. Natomiast większość spraw, które są do mnie zgłaszane, to są sprawy relacyjne, sprawy właśnie z relacjami uczniów z nauczycielami, uczniów między sobą, całych klas. I problemy właśnie ze zdrowiem psychicznym, z tym, że uczniowie z różnymi problemami, fobiami szkolnymi, lękami szkolnymi są pomimo odpowiednich orzeczeń, opinii traktowani no nie tak, jak powinni, jak wynika z tych opinii. I to było moje zaskoczenie, że rzeczywiście tego jest aż tak dużo. Część też takich naprawdę trudnych mediacji, które trwały po 5-6 godzin mediacji z rodzicami całych klas, gdzie te problemy relacyjne doszły do takiego etapu, gdzie już wszyscy rodzice z klasy mieli potrzebę interwencji. I to były naprawdę trudne spotkania i trudne momenty, gdzie poszukiwaliśmy rozwiązania, żeby znaleźć przygotować plan wsparcia, plan pomocy dla całej klasy, dla pojedynczych uczniów, którzy gdzieś tam byli w jakąś relację uwikłani, ale też dla całej klasy, tak żeby wszyscy mogli w tej klasie dalej funkcjonować. Bo to nie jest tak, że sobie możemy usunąć z klasy kogoś, kto nam nie pasuje, i tłumaczenie tego, czym jest edukacja włączająca, jakie są przepisy, z czego ona wynika, to często też jest częsty temat, który gdzieś tam nam się pokazuje i zrozumienie edukacji włączającej zarówno przez niektórych nauczycieli, jak przez rodziców, jak przez uczniów. To jest taka dosyć mozolna praca, ale myślę, że to idzie w odpowiednim kierunku.
Czyli o ile rozumiem, dużo problemów dotyczy właśnie tej edukacji łączącej, jak pani oceniła, ile procent?
Nie wiem, czy to jest takie 20, 25, tak że się rzeczywiście to wybija.